Witam panów. Moje pytanie jest następujące. Zanim je zadam, to powiem jeszcze jedno. Nasze miasto rozwija się dynamicznie. Powstają nowe hotele, będą dalej powstawały. Budują się mieszkania, budują się apartamenty. Jak, jakie systemowe rozwiązania widzi przyszła władza, by wyciągnąć okres sezonu turystycznego? E, wydłużyć sezon turystyczny. Bo proszę Państwa, jest to e, truizmem Państwu to tłumaczyć, że wydłużony sezon to są przede wszystkim zwiększone ilość miejsc pracy. Ludzie będą mieli zatrudnienie. Jeżeli będą mieli zatrudnienie, władza nasza, nasze miasto wzbogaci się o kolejne podatki. Czyli w sumie nakręci to koniunkturę. Na razie sezon jest za krótki, ponieważ proszę zobaczyć, że większość imprez takich prestiżowych, jakim jest na przykład już drugi raz Karuzela Kultury, to jest wszystko w jednym miesiącu. W drugiej połowie lipca się to zaczyna i do końca. Po raz pierwszy Fama została wydłużona, bo Fama była dosyć długo. Musicie Państwo pomyśleć o tym, żeby stworzyć taką ofertę dla turystów, żeby oni chętnie tu przyjeżdżali nie tylko w lipcu i nie tylko w sierpniu.
Dziękuję bardzo.
Bo proszę zobaczyć, jakie, jakie są na dzień dzisiejszy o tej porze.
Dziękuję bardzo, ale również mamy limit dla zadających pytania. Wszyscy trzydzieści sekund tylko przypominam. Pytanie jest jasne i oczywiste. Jako pierwszy odpowiada Zbigniew Pomieczyński. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, pytanie jest bardzo w sumie proste, dlatego że nic innego władze tego miasta od dziesięciu lat, ale tylko mówimy, bo u nas w Polsce to się dobrze mówi, dobrze się pisze, jeszcze co innego się robi. I faktycznie, jeżeli tutaj przykład tej karuzeli kultury, ja jestem za kulturą, że tak powiem, nawet drogą kulturą, ale ja to zresztą na sesji również artykułowałem, że ten, ta impreza powinna być faktycznie albo w czerwcu, albo we wrześniu, czy koniec sierpnia jeszcze, bo jakby przyjechało nawet parę osób z uwagi na te, ta, na te wydarzenie kulturalne, to powiedział, że to już jest sukces. Ale my jako miasto w miesiącu lipcu promujemy, robimy taką dobrą imprezę, płacimy no wielkie środki, a to z państwa podatków, bo tak jak ja wiem, to kosztowało co najmniej milion złotych nasz mieszkańców. Mieszkańcy w tym czasie pracują albo są sami na wczasach i mało mieszkańców brało udział. A ja uważam, zresztą tak na całym świecie cywilizowanym się dzieje, że w sezonach domy wczasowe, hotele wielkie same organizują sobie zajęcia kulturalne w pełnym sezonie. A miasto powinno mieć zadanie, żeby to wydłużyć Tak jak powiem, przenieść to na inne miesiące. Ja sam byłem kiedyś, prowadziłem działalność gospodarczą nad morzem, ale to było dwadzieścia lat temu, bo wtedy sezon trwał całe pełne cztery miesiące, proszę Państwa. Ale wtedy były związki zawodowe, bardziej rozpowszechnione, domy wczasowe, związkowe, było pełno górników, hutników, różnych innych i nawet powiem Państwu, że już od pierwszego maja pod pawilonami małej gastronomii stały kolejki. A teraz sezon mało, że nie wydłużamy, to już w tym roku, tak jak rozmawiałem z fachowcami, to się skurczył, że sezon trwał tylko półtora miesiąca. No i to uważam, nikt w stanie nie jest się za półtora miesiąca wyżywić, zagospodarować, czy tyle wyrobić środków, żeby cały rok przeżyć. A my nie budujemy hoteli, bo to hoteliki, tylko my hotelu do tej pory nie mamy porządnego, bo kiedyś...
Dziękuję. Dowiemy się, co było kiedyś, odpowiemy już wkrótce. Pan Dariusz Śliwiński, bardzo proszę.
Wydłużanie sezonu, a bardziej dla nas mieszkańców czasu pracy, takiej aktywnej pracy, proponuję podzielić na różne sfery naszej działalności. Sezon najbardziej kojarzy nam się z sezonem letnim, z okresami krótkiego wypoczynku, kiedy staramy się przyciągnąć klientów z kraju, z zagranicy, przyjeżdżają, podziwiają e, ładny klimat, ciepłe morze i to, co jest najlepsze, szeroka plaża. Ten krótki, intensywny okres pracy. Wielu z nas pracuje bardzo ciężko w tym czasie, później zajmuje się czymś innym. Ale sezon również trwa w innych sferach. Jeżeli przy, przyjmiemy turystykę, bardzo nas interesuje turystyka długo, długich pobytów, gdzie wplatając na przykład element zdrowotny, importujemy ludzi z wyższym wykształceniem, z profilami medycznymi i lokujemy je w ośrodkach, już nie tylko w pensjonatach, ale w obiektach zajmujących się na przykład rehabilitacją. Nie tylko w województwie, ale w najbliższych landach niemieckich jest niewiele takich ośrodków. Potrafimy już dzisiaj importować klienta osiemset dziewięćset kilometrów. On tutaj do nas przyjeżdża i będzie na przykład niedługo przyjeżdżał do nowego obiektu. To nie będzie tylko spa, ale będzie medical spa, czyli ten element medyczny rozciąga ten sezon, on już trwa dziesięć miesięcy. Oczywiście nie koncentrujemy się na takich mimo wszystko prostych produktach jak uzdrowisko. To szanujemy i, i to będzie działało dalej. Jest też sezon bardzo intensywny w obrocie towarowym, w handlu, handlu przygranicznym, a także handlu związanym z całą infrastrukturą portową. W tym sezonie również bardzo dużo pracuje spośród nas. Jeżeli chodzi o festiwale, rozszerzenie oferty, oferty o targi, nie tylko sama kultura, ale wspierana właśnie działalnością handlową lub prezentacją, konferencjami, to jest przed nami. Nie mamy infrastruktury i w tym kierunku będziemy szli.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o odpowiedź pana Michała, Michała Suchę. Michała Suchę, przepraszam.
Pyta- pytanie Jedne z najtrudniejszych, które pada w całym regionie i w całym województwie zachodniopomorskim. Mogę na bieżąco uczestniczyć w pracach, które podejmuje Zachodniopomorska Regionalna Organizacja Turystyczna, bo jestem w składzie zarządu tej organizacji i wiem, jak duże środki województwo zachodniopomorskie stara się lokować w promocję regionu. Promowanie tego, co może dać jakiś potencjał rozwoju dla regionu, żeby ściągać więcej turystów i przedłużać sezon, bo o tym rozmawiamy. Oczywiście inwestycji przybywa i trzeba je mądrze promować. Promować można w różnoraki sposób. Możemy promować miasto bezwzględnie jako miasto uzdrowiskowe i co do tego nie ma żadnych dyskusji, ale powinniśmy budować kolejne filary tej promocji. Sport, czyli rozbudowa i inwestowanie w budynki użyteczności publicznej, które będą nie tylko dla klubów miejscowych, ale będą stanowiły fantastyczną bazę treningową dla klubów sportowych z całej Polski i Polski i Europy. To jest sprawa, która wymaga z Radą Sportu i ze wszystkimi ludźmi czynnie uprawiającymi sport i sport również amatorski, niezwykle ważna i razem trzeba to, tą sprawę omówić. Kolejna sprawa. Jeśli powstają hotele, to trzeba rozmawiać z hotelarzami, z inwestorami, którzy, którzy chcą lokować swoje fundusze w ten biznes, aby nie zapominali o salach konferencyjnych. Zgadzam się tutaj po raz kolejny z panem Darkiem Śliwińskim, który mówi o turystyce kongresowej. Turystyka, ja mówię bardziej o turystyce kongresowej. Targi oczywiście obok, tylko trzeba stworzyć do tego warunki i przyszła duża hala widowiskowo-sportowa fantastycznie mogłaby zdawać właśnie egzamin i mogłaby być odpowiedzią na, na to, jak wydłużać sezon. Promujemy się również przez kulturę, czyli zastanówmy się, czy we właściwym miejscu, czy we właściwym miesiącu odbywa się Festiwal Młodzieży Akademickiej i czy nie powinien być on na poziomie europejskim.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Szczodry.
Proszę Państwa, używając języka informatycznego można powiedzieć, że można te działania podzielić na o charakterze twardym i miękkim. Software, hardware, tak? Twarde to jest oczywiście zwiększenie czy zbudowanie kolejnych elementów infrastruktury niezbędnej do tego, żeby spędzanie wolnego czasu w Świnoujściu było atrakcyjne nie tylko w czasie sezonu letniego, ale również poza nim. Czyli na pewno hala widowiskowo-sportowa, na pewno basen z elementami akwaparku, na pewno centrum y, kultury i rozrywki, które w ramach lokalnego programu rewitalizacji jest przewidziane w basenie północnym. Ale są również y, te działania o charakterze tak zwanym miękkim, czyli na pewno egzekucja, czy nawet wprowadzanie jeszcze do kolejnych planów miejscowych zapisów, które forują zdecydowanie budowę obiektów całorocznych, czyli hoteli, pensjonatów i y, obiektów wypoczynkowych, które przez cały rok y, y, mają szansę funkcjonować, a nie tylko apartamenty nastawione praktycznie, żeby zostać trzy cztery miesiące. I wreszcie wielka promocja tych form turystyki kwalifikowanej, które świetnie można rozwijać przez cały rok w oparciu o niesamowite walory tury-, krajobrazowe, y, środowiskowe naszego miasta i status uzdrowiska.
To, to jest przede wszystkim nastawienie się na ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj wędkować, którzy przyjeżdżają tutaj na rowery. To jest nastawienie na ludzi, którzy, nawet starszych, którzy przecież mają na emeryturze będąc wolny czas i przyjeżdżają tu, przyjadą do tego miasta, bo ono jest po prostu fantastyczne. Można z niego również robić eskapady do, do Skandynawii, nawet do Berlina. Czyli wzbogacać y, tutaj, y, uatrakcyjniać swój, swój pobyt. Także zdecydowanie promocja tych form y, turystyki, która jest jakby odmienna od tego, co się latem dzieje, ale która może przysporzyć nam tysiące ludzi przyjeżdżających właśnie do dobrze też przygotowanej infrastruktury na potrzeby tych ludzi.
Dziękuję również. Pan Janusz Jankiewicz jako ostatni w tej chwili.
Kwestia wydłużenia sezonu turystycznego to jest temat dyżurny na każdym spotkaniu z branżą turystyczną, gdzie zastanawiają się wszyscy, co zrobić, żeby rzeczywiście nie lipiec, sierpień czy połowa czerwca i połowa września to był ten okres, kiedy mamy tutaj zwiększoną ilość gości turystów. Rola miasta oczywiście bardzo znacząca. Kwestia infrastruktury, która powinna być stworzona, kwestia dofinansowania, czyli finansowania imprez kulturalnych i FAMA to jest takim pierwszym przykładem. Przesunięcie FAMY z lipca na końcówkę sierpnia to jest, to jest ten pierwszy krok, który powinien być kontynuowany i część imprez, oczywiście imprez, które, które przyciągną turystów, bo turyści muszą, muszą wiedzieć, że jest impreza i przyjadą do Świnoujścia. To nie imprezy dla tych, którzy już są. Jeżeli tak to uda się zrobić, to jest, będzie to bardzo istotne. Ale tutaj chciałbym zwrócić uwagę na rolę również branży turystycznej, bo cały czas mówimy o, o mieście. Myślę, że branża turystyczna i ci, którzy prowadzą działalność nastawioną na turystów, powinni również tutaj się w to bardzo intensywnie włączyć. Kwestia obniżki opłat za wynajem pokoi, hoteli, apartamentów, włączenie się w organizację imprez, o której tu była, była mowa. I wreszcie zamykanie działalności handlowej na początku września i wyjazd do ciepłych krajów, bo już się nie opłaca. I tutaj zwróćcie Państwo uwagę, na promenadzie, na tej nowej promenadzie lokale są jeszcze czynne dzisiaj. Na starej promenadzie, gdzie stoją obiekty z poprzedniej epoki, już dawno zostały zamknięte. I w związku z tym rola miasta, żeby jak najszybciej przeznaczyć działki, i to zamierzam zrobić, pod wybudowanie nowoczesnych lokali gastronomicznych, różnego rodzaju obiektów służących turystom przez okres nie tylko dwóch trzech miesięcy w roku. Przyjazd zorganizowanych grup, oczywiście powstaje nowy hotel, już niedługo w przyszłym roku będzie hotel i wreszcie w Świnoujściu będą wielkie konferencje prasowe, konferencje naukowe, które spowodują, że przybędzie nam również gości.
Dziękuję bardzo.